Witam. To działa. Trochę was przesunę, może nie. Stay. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO, ale w tym odcinku Pokémon GO to będzie tylko początek. Później będzie wyprawa w Londynie do Pokémon Center. Zacznijmy jednak od kwestii, która najbardziej was interesuje. Regigigas. Część z was poczeka na koniec listopada, część z was kupi bilet, który w tej chwili już dostępny jest w naszej aplikacji. Co to jest za wysyp? Patrzyłem już, żaden nie jest shiny. W każdym razie mamy w sklepie już cały baton, cały event ticket. Mamy informacje wraz z informacjami. <laughs> Mamy informacje wraz tutaj z grafiką. Learn more. I tu jak widzimy, pokazuje nam się cena. 38 zł. I od razu mówię, jakie są wytyczne, jakie są nagrody i po kolei. 38 zł jest to cena za bilet, ale nie można płacić tutaj Pokécoinami. Jest to kwota, którą można uiścić poprzez korzystanie z Google Pay. I w tym przypadku też tak zrobię. Także kupujemy, także coinów nam nie zabiera. Otrzymujemy tutaj, jak widzimy, ticket. I znika nam całkowicie grafika. Już tego nie ma, bo kupujemy tylko raz. Nie ma czegoś takiego, jak było w przypadku GoFestu, że kupowaliśmy dla trzech przyjaciół nawet bilety. Tutaj jest tylko jeden na jedno konto. Jakie są bonusy? Spójrzmy jeszcze oczywiście tutaj na sam ticket, który pojawił się u nas tutaj. Dodaję do kalendarza. Start eventu 2 listopada od godziny 11 do 19. Podczas tego wydarzenia oczywiście 2 listopada mamy możliwość korzystania z eventu. Będziemy mieć dostęp do questu. Będziemy mieć 10 raid passów, ale każdy raid pass otrzymujemy poprzez kręcenie Pokestopa po ukończeniu wcześniejszego rajdu. Czyli w tym przypadku musimy ukończyć raid, kręcimy Pokestopa na gymie i później otrzymujemy kolejnego. I tak do 10. Wraz z tym biletem oczywiście w ten dzień mamy szansę na ukończenie questu, gdzie na finale otrzymujemy Regigigasa. Pamiętajcie jednak, że quest się nie kończy ani 4 listopada, ani 10, ani na końcu miesiąca. Ten quest macie już na zawsze. I ten quest możemy kończyć, kiedy nam się podoba, bez wyjątku. Jednak tutaj, jeżeli patrzymy na to, że dają nam 10 raid passów, to liczymy się z tym, że również będziemy musieli je wykorzystać właśnie w tym momencie, w ten dzień, podczas wykonywania tego questu. Więc należy tutaj uzbroić się w cierpliwość, zebrać ekipę i właśnie w ten dzień zrealizować cały quest, który prawdopodobnie będzie polegał na pokonywaniu rajdów. Jaki jest questline? Nie wiemy. Nagrody kolejne: Unova Stone oraz Sinnoh Stone. To są dodatkowe dwie nagrody w ramach tego biletu. I oczywiście dodatkowo w dzień albo w przeddzień otrzymujemy tutaj taki emblemacik, bardziej medal. I jeszcze jedna informacja. W tej chwili działa dla większości graczy system Niantic Wayfarer, czyli stary OPR. Czyli gracze Pokémon Go mogą reportować, może nie reportować, mogą tutaj akceptować Dane zgłoszenia. Przez ten system mamy szansę na stworzenie nowych Pokestopów w naszej okolicy, w innej okolicy w Polsce lub też za granicą. Są takie szanse. Pamiętajcie jednak, że jest to system, do którego ma dostęp sporo graczy, którzy mają wcześniej konta na Ingressie. Wielu tutaj osób reportuje, że gracze są zmuszeni poniekąd stworzenie konta na Ingressie, żeby uzyskać dostęp do Wayfarer. Ja niestety nie mogę sprawdzić tego, czy to działa, czy też nie działa, bo aktualnie posiadam konto Ingressa, więc jak sami wiecie, 10 level, level 40 Pokémon, dlatego też powinienem mieć dostęp. Jak to wygląda w waszym przypadku? Dajcie znać. Jeśli chodzi o krótkie informacje szybkie na bieżąco odnośnie tego wydarzenia, jak i też jak się przygotować do niego, to oczywiście to było tyle z mojej strony. A teraz was zapraszam na część spektakularną, czyli moja podróż do Londynu. Pierwszy raz w Londynie i pierwszy raz w Pokémon Center. Enjoy!
Joined the front by Juana, and in the middle and the back we have Joanna and we have Alessandro. Once the doors are closed, they'll be giving you a safety demonstration. This is for your safety, so we would appreciate just giving them a few moments of your time. Looking at flight time region of 2 hours 15 minutes today, climbing 38,000 feet. Might be a few bumps for the majority of the flight. There's a bit of there's a few jet streams which crossing, which might cause a little bit of unexpected turbulence. So we would advise you just keep your seatbelt loosely fastened at all times, like we do in the flight deck. Down in Stansted, the weather was a little bit of a wet and misty start this morning. It's cleared up a little bit.
To o tą stronę chodzi, tak? Shiny Page. O, to ja pierwszy raz będę jechał z lewej strony. <laughs> Jako kierowca.
No jest różnica.
Się wcale nie dziwię, bo to jest pierwsze w Europie.
No. Ale wiesz, co mnie najbardziej śmieszy? Sami Azjaci w kolejce. Jakby nie mieli u siebie tych sklepów, ej. No to jest masakra, nie? Ale ludzie sam z takimi torbami wychodzili, jeden koleś wyszedł z takim wielkim Pikachu, Pikachu wielkości człowieka. Jak ten mały kosztuje 20 funtów, to pomyśl sobie, ile kosztuje ten duży.
Coś jest, jest. <laughs> Jest numerek. <laughs> Trzeba zmienić.
Weź sobie zobacz pokój.
Aha. To jest wszystko moje. <laughs> No sporo, jestem w szoku.
Mieszkanie. Tak? No.
To jest moje. I chyba tyle wystarczy. Kluczyki biorę. Długo nie zawitałem w naszym pokoju. Jest spoko. Mamy dostęp do wszystkich tutaj kuchni, łazienki i tak dalej. I z tego co słyszeliśmy, to już zebrano 10 tysięcy, 10 milionów podpisów, żeby to Pokémon Go Center zostało. Sorry, Pokémon Center zostało w Londynie jako pierwsze i ogólnie jedyne na razie w Europie. Dobra, wszystko zostawiłem. Lecimy na zakupy. Chyba że jeszcze kurtkę weźmiemy. No to możemy ruszyć. Tylko jeszcze zamknąć pokój. United Kingdom to jest czyli Zjednoczone Królestwo.
Królestwo.
Królestwo, dokładnie. A w Polsce tego się nie używa wcale, tego sformułowania.
United Kingdom?
Tak.
To znaczy, że tutaj już też coraz rzadziej.
Mówi się UK, mówi się UK, ale nie mówi się United Kingdom, lub w ogóle spolszczając to.
No. No.
Znaczy ja zawsze uważałem, wcześniej uważałem, że Anglicy to zawsze byli tacy jakby poprzez akcent, mają taki jakby akcent cwaniaka, który zna angielski. No to później tak dostrzegłem, że tak naprawdę to cwaniactwo przerodziło się bardziej w dumę, która jest taka przejaskrawiona w ich przypadku.
No, to jest akurat prawda. O, najlepiej się uczyć angielskiego od Hindusów.
O, zobacz.
Hindusi mówią tak czystym i prostym angielskim.
U nas w pracy, no, duża część pracowników akurat jest z Indii.
No.
Także to trzeba przyznać. No i właśnie z nimi się najprzyjemniej się z nimi gada.
Oni ogólnie są bardzo...
Zaraz Zimbabwe gości też przyjemnie się z nimi gada. Z Mozambiku i właśnie z Indii. Kurwa, myślałem, że zobaczę w pełnej okazałości.
Big Ben zobaczyć w pełnej okazałości, niby ma jeszcze potrwać ten remont 2 lata i ma wrócić do swoich pierwszych kolorów. Bo teraz ta tarcza była złota, a oryginalnie była zielona i ma wrócić do tych samych kolorów, jak była pierwsza zielona, nie?
Aha. Tak jak w Warszawie, po części. Nasz zielony Pałac Kultury. Kiedyś był biały. <laughs>
No tak, no. No umyją go.
Tak.
To jest dopiero inwestycja, nie? Umyć taki kurde budynek. Ja nie mogę.
Tak.
Z kupę kasy na to wydano.
Muszę zrobić przetarg najpierw, poczekaj. Jeszcze Chińczycy to będą myć.
O, i... A to się ogólnie...
Jest budka charakterystyczna. <laughs>
To się nazywa ogólnie Trafalgar Square.
Jest z tego co wiem kilka, chyba nie, dwa budynki? Dwa budynki w Londynie, do których nie wejdzie nikt, który nie ma też tego partnerstwa, ale to jest takie partnerstwo, wiesz, coś ala, że królowa wchodzi i koleś, który ma też wsparcie od wielomilionowe. Damy radę.
Ale powiem tego, jak patrzę na ten budynek, w sensie budynek, jak budynek. To jest konstrukcja, w sensie to jest jakby taka nakładka.
No, tak. Tak wyglądał też Harrods, największy dom handlowy tutaj w Londynie.
Get me in your vlog.
W każdym razie...
Że
Get me in your vlog, yeah.
no,
Are you doing YouTubing?
Get me in your YouTube video.
Yeah.
Get me in it. Get me in it, bruv. Get me in it.
What's your YouTube name?
Obviously, hi, get me.
LetsGoTry.
LetsGoTry, yeah.
Yeah.
Yeah, win that.
Hey, type it, type it, type it, type it.
Type it on my phone. I'm in your YouTube video.
Okay. It's a Pokemon Go video.
All right. Oh, that's cool.
Pokemon Go video, same ones.
Obviously.
Yeah.
Obviously, get my snaps.
Yeah.
I'll tell you how to find the best Pokemon. Come with me.
<laughs>
Come with me.
Okej. Gdzie my w ogóle idziemy? Jest Pokémon Center. I kolejki jakoś widzę. O kurde! Niezła kolejka. To jest fakt.
to jest tam dookoła, oni jeszcze tam stoją. To nie jest tak, że
Oh my god.
to jest masakra.
To widzimy się jutro?
Czekaj.
<laughs> Powiem tego, wygląda to jak butik, nie wiem, powiedzmy zestaw kubków, tak i dalej dla jednej firmy, nie? A nie dla Pokémon Center.
People come from all over the world.
Taki malutki spoilerek przed wejściem, a kolejka jest <laughs> potężna.
Going.
People come like 4, 3 in the morning. People been coming from all over the world, staying tents.
Kolejka na 4 godziny. Na 4 <laughs> godziny kolejka. I to się zamyka o godzinie 18, 22.
20.
Pewnie coś? Kolejka nieziemska, na 4 godziny. Szczerze mówiąc, takie kolejki to są po karpia do Lidla. <laughs> Na święta. I wiecie co? Chyba ta kolejka po karpia chyba jest dłuższa. <laughs> Obeszliśmy, powiedzmy nawet chyba to rondo całe tutaj ludzi. I dalej widzę kolejkę. Dalej widzę kolejkę. Excuse me, this is a traffic to Pokemon Center. Oh my god. <laughs> To jest. To jest kolejka do <laughs> Pokemon Center. Cały budynek dookoła. Kółeczko. Ja chyba zrobię tutaj sobie bez problemu.
Dojrzeć, ale to chyba jest tu koniec.
To jest koniec.
Tak, bo tu już nikogo nie ma, widzisz? Tu jest koniec kolejki.
Widzę. Okej, kochani, właśnie w tej chwili stoimy w kolejce do Pokémon Center. Jest to kolejka na 4 godziny, więc widzimy się za 4 godziny, mniej więcej o godzinie 18. Gdzie 4 godziny później kończy się ogólnie otwarcie tego sklepu. Od 10 do 10. 18, jak na pierwszy dzień, wydaje się ok. Przyjdziemy jutro, też coś kupimy. Kolejne 4 godziny. 4 godziny później. Widzimy się. Po to przyjechałem. 2 godziny później w kolejce. Wciąż czekamy. Tuż za rogiem jest sklep. Ale chyba nic z tego nie wyjdzie, bo akurat Pikachu do nas idzie. W każdym razie prześwietnie wygląda. I każdy sobie robi z nim zdjęcie. There is.
<laughs>
Keep going. Yeah, selfie. If you want selfies with him, make sure you call in.
Każdy sobie robi zdjęcia, bo jednak, tak jak powiedziałem, nie wiemy, czy dojdziemy do środka, czy szybciej nie zamkną. No i chyba przyjdziemy jutro, kto wie. Jesteśmy tak blisko, nawet nas popychają od tyłu, żebyśmy bliżej pojawili się w Pokémon Center. To będzie dzisiaj. Nie wiem, co kupię, nie wiem, co zostało na półkach, czy będzie puste, czy cokolwiek zrobię. Na pewno sprawdzę, jak się gra w nową grę. Nie miałem w rękach wcale, nie, raz miałem w rękach Nintendo Switch. Raz w ręku. Dzisiaj będę po raz pierwszy próbował rozgrywki. Rozgrywki w Pokémon Shield i Pokémon Sword. Na pewno. Ale bardziej mnie interesuje najpierw tutaj właśnie pierwszy cel, jakim jest zakupy. Coś kupić na pierwszy raz, żeby nie wracać już. Żeby nie stać w tej kolejce. Żeby nie przychodzić rano o godzinie 3, 4, żeby kupić po raz pierwszy jakąś maskotkę, której w tej chwili nie kupię. To już tak blisko. <laughs> Tak jest, kochani, tak jest. Wchodzimy.
Enjoy it.
Yeah, thanks, thanks. <laughs> I thought I saw. Oh, no problem.
Oh no, here we go.
Yeah, jest kurwa i bierzemy wszystko, jest! Finally, yeah. Tutaj widzimy świetnie wszystkie. Jest 18, 18, Scorbunny 18. Wiem, nie lubicie już żadnych Pokemonów typu walcząco ognistych. Ale trzeba wybrać nowego. <laughs> Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Idziemy po coś, co na pewno zaraz zniknie. Czyli po nowego Pikachu. Zaraz tu wrócę, chociaż jednego, jednego. Albo wszystkie trzy. Wszystkie trzy. Wszystkie trzy. Wszystkie trzy. Ludicolo. Wygląda przegenialnie. Kochani, taki malutki kosztuje 12. <laughs> Wziąłem wszystkie trzy z nowej generacji. Parasolka, tutaj plakat. Idziemy dalej, idziemy dalej. Czapki. 25. Greninja GX. To są Unified Minds. Może kartami się zajmiemy innym razem. Nie ma zbyt dużo jednak. Zbyt dużo nie ma jednak. Są tutaj kubki. Plakaty.
Scorbunny. Jednak nie ma wszystkiego. Nie ma restocku. W każdym razie pozbyli się, już na pewno wyprzedali wszystkie Pikachu plusze. Chyba że były tylko takie malutkie. Biję się z myślami, czy nie kupić tego. Ty jest przekozacki. Na plecach grafika jest prześwietna. Bluza. Pluszaki czy bluza? Ja zawsze inwestuję w rzeczy. <laughs> Broken Bones i bluza. Ja to chyba jeszcze wrócę jutro. Ja tu wrócę jeszcze jutro. Żeby zdecydować się. Gdyż mam takie <laughs> mieszane uczucia. Konie, biorę bluzę. Biorę bluzę. Także mam 3 pluszaki. Bluza. Drogo. <laughs> Ale szaleństwo, szaleństwo. Szkoda, że tego nie mogę więcej. Chociaż kurde, te karty mnie kręcą. Te karty mnie kręcą. Na to wygląda, że w pierwszy dzień sobie nie poszaleliśmy. Wydaliśmy tylko i wyłącznie, znaczy wydajemy jakieś tylko maksymalnie 100 funtów, nie więcej. Dobrze mówię? Jakieś 100 funtów. W zapasie mam drugi raz tyle, no ale nie ma. Trzeba przyjść tu i wcześnie rano, żeby zdobyć to, co chcę. No dzisiaj no nie kupimy tego.
That's £4. Let me just double check it for you.
4 pounds, okay.
I'll check it for you, but it's £4 as far as I remember. Yeah, it's £4.
4 pounds, okay.
Cards, how much items do you have?
Two of them and the cast.
They can pick up as many of those as they want.
The cards.
Yeah.
Oh, you can get as many cards as you want.
Yeah.
Oh, okay. Thank you for info.
Okay.
Bye.
Sleep well.
<laughs> Good joke. <laughs> Teraz idziemy sprawdzić grę. Okay, can I go up there?
Yeah.
Okay. Oh, there's another one, new one. Yeah. There is a green, so a grass type. I cannot change. Scorbunny. Storm not very effective. <laughs> Yeah. Nadaje się, nadaje się. <laughs> Fairy tale, so for fairy, I don't remember. Steel type. For steel, Corviknight. It's really nice, awesome, awesome. Yeah, looks awesome. I think it's my new favorite one. <laughs> But I'm losing first round. That's why. Pokemon and Rhino Groupki.
And right. Oh my god. Okay. Nie zdążyłem zobaczyć. Thank you so much. Bye. Nie zdążyłem pokonać przeciwnika. No cóż, zdarza się. Ale na pewno kupię grę, na pewno kupię konsolę. Zdecydowanie. I mam nadzieję, że jutro kupię pozostałe rzeczy, które planowałem kupić akurat w dolnej części. Ups. Dolnej części. Mam nadzieję, że to się uda. Teraz chodźmy coś zjeść. A z wami się żegnam. Sklep już zamknęli. Także byłem ostatni.
Thank you. Have a good day.
Thank you, thanks. Tyle ode mnie na dzisiaj. Jutro będzie, mam nadzieję, mam nadzieję. Trzymajcie się. <laughs> To się będzie jutro dobrze, lepiej będzie. <laughs> Trzymajcie się. Heja!